No trenerze, ukłon w stronę kibiców, dzisiaj darmowe wejściówki, w przebiegu meczu prowadzicie, remisujecie, prowadzicie, no i ta 90. minuta. Jakby to trener podsumował, czego zabrakło, że ten wynik 2-1 nie pozostał?
Powinniśmy wykorzystać sytuacje, które stworzyliśmy, prowadząc 2-1. Dogodne, dwa razy od boku wjeżdżał raz Winiarski, raz Bartnik. Do grania w pole karne, nie podwyższamy na 3-1. Ładna akcja też, bodajże przed utratą bramki na 2-0, bramkarz wybronił, następna akcja od razu 1-1. Myślę, że lepsza skuteczność i spokojnie byśmy mieli tutaj 3 punkty.
Właśnie teraz tak naprawdę do końca kilka kolejek. Na czym się koncentrujecie, żeby wyjść lepiej do tego końca sezonu, czy jak widzicie już coś trenujecie pod kolejny sezon?
W tej chwili nie, gramy w każdym meczu, chcemy wygrywać każde kolejne spotkanie. Chłopaki grają, żeby zademonstrować się jak z najlepszej strony, żeby pokazać, że będą gotowi w przyszłym sezonie powalczyć dla Hutnika.
Dziękuję.